Witam Was serdecznie. Tam Chrisu ma pole, ale jedzie inaczej. Chciałem Wam tu pokazać kukurydzę spółdzielni. Pięknie z nawigacją, chyba też posiana, tak mi się przynajmniej wydaje, bo na rękę nikt by tak równo nie ujechał. Taki odcinek pola. Na oko 800 metrów będzie. Tu obok też mają kukurydzę. Ale nie zabrałem Was tutaj z przypadku. Ta kukurydza najprawdopodobniej będzie bez azotu. Bo wiem, że w tamtym roku puścili wszystko luzem bez azotu i chyba w tym też. A może się mylę. Tu macie zboże bez azotu. Siane w striptilu, bo tak samo obok tam mnie na polu siali w striptilu. No i coś tutaj jest, ale czy to było sens puszczać zboże bez jakiegokolwiek nawożenia? Tutaj kukurydza ładnie. Nie wiem, co zrobili, bo pryskałem Zetorę Forterą, że oni się mieszczą. Chyba też na gwiazdach obrócili koła, bo mają oponę 420-520 i się mieszczą w rządki, bo nie widać, że były pogniecione. No chyba że 80-kami opryskali, a ja nie zwróciłem na to uwagi. Przynajmniej u mnie tam obok mnie na PEG-ze to <clears throat> tutaj najprawdopodobniej też była kukurydza z 2-3 lata. Dawno mnie tutaj nie było. To jest jakby taka trochę nowa droga na Świdnicę. To kiedyś był polniak, ale zrobili asfalt. I tak dawno tędy nie jechałem. Kiedyś tam polną drogą się tukłem. O, kukurydza zacna, bym powiedział. Chciałbym taką mieć. Ale chciał, to nie znaczy mieć i nie znaczy, że taka nie będzie. Jeśli chodzi o... No, tu jest troszkę już górki i to jest po prostu tragedia, nie? Tak wam tutaj trochę poprezentuję naszych... No i znowu tam macie wielką sowę, co wam wielokrotnie o niej wspominałem. Zobaczcie, wszystkie drogi prowadzą. Tutaj coś jakby się nie podziałało. Na to wygląda jakiś azot był. I zobaczcie, jaka byłaby różnica. To widać, bo to jest blade to wszystko. No szkoda, moim zdaniem. Nie wiem, ile tam hektarów, bo tutaj dla porównania kukurydza dużo mniejsza. Nie wiem, czy to jakaś była łąka, czy coś. Bo dawno tutaj nie byłem na tych rewirach, także ciężko mi cokolwiek określić. No.
A tam o, wzgórza są, gdzie ostatnio wam dawałem fotkę na społeczność. A mówię, to jest taka nowa droga, asfaltowa, trochę tu hopek. Ale mówię, jadę, bo nie chce mi się tym polniakiem tłuc, teraz wracałem tą polną drogą, sobie myślę, a i wyjadę za Świdnicą i dosłownie tam skręcę sobie w miejscowość i zaraz rozkładam belkę i jestem. Także też tutaj kukurydza. No w tym roku termin siewu. No to wygląda, że ten koniec kwietnia, początek maja to na kukurydzę był optymalnie. Ja siałem chyba tydzień później. <clears throat> Musiałbym zobaczyć na ten ogólnie, ale o, tutaj można sobie wesele zrobić. Byłem tu kiedyś, 13 lat temu. Także o, i tu jest już ciasno. Ostatnio tędy wracałem John Deerem i spotkałem się, zobaczcie, jak się Kubuś świeci. A kurda, jak wywoskowany. <laughs> Przez to szybciej jeździ. No i tutaj była taka historia, gościu zjeżdżał busem, ja jechałem John Deerem. I wiecie, co on zrobił? Macha do mnie rękami. No ja mówię, co machasz, ciulu, za przeproszeniem, bo to inaczej nie można nazwać takich osób jak ciul. Było tu jak wjechać w mostek, stoi tu mi przed hopką. Ja mówię, cofnij do tyłu, to se Krisu Rolnik jakoś tu się zmieści z tą talerzówką i z tym wszystkim, z tym wałem. On mi tu macha rękami niezadowolony. A mógłby tak naprawdę, to jest dwukierunkowa. No, ja byłem większy, to on powinien cofać, nie ja. Także was pozdrawiam tutaj serdecznie. Do usłyszenia, cześć. Ostatnie kółko i T2! O, Ursusik stoi. Aż kurde, bym go podkorbił. Ale wyszedł z opryskiwaczem. Kołek dwunastka. Chyba trzeba do oprysków se, kurde, czas kupić Ursusa. Do usłyszenia, cześć. Witam! Zobaczcie, tutaj też rośnie kukurydza. Tu już na setę coś było związanego z łąkami, bo to taki teren nizinny, bym powiedział. Tu na pewno jak pada, to nie jest ciekawie. Tak na to wygląda, że jakieś chyba łąki pociapane. Kiedyś tu motorem jeździłem. Kiedyś, kiedyś. To sobie tak zwiedzałem, można powiedzieć, te rejony, bo tu łatwo dojechać. Przez jakieś lasy, nie lasy. A co wam tu jeszcze chciałem wam pokazać? Gdzieś wyłączę ten pomad, bo jak pójdzie. Zobaczcie, kuźwa, ja nie wiem, bo on tu też właśnie ten miał, co ja mam pole po nim. Nie wiem, czy to jest jego kawałek, zobaczcie, co tutaj jest. Ja pierniczę. To ja chyba szczęście, że się nie łasiłem na te kawałki, jaka to jest fest góra. Zobaczcie, jaka tu jest buła. Weź pan tu, kurde, kombajnem nawróć. To jest chyba gacie pełne.
A się Kubuś zmulił. I te pole jest tutaj, o patrzcie. Już zszedł z obrotów i ósemką nie ma mowy. <laughs> No i Chrisu za chwilę wypadnie na Świdnicę. O, a już ósemkę, patrzcie. No i już jestem za chwilę, mam kilometr do pola. Taki całkiem niegłupi, tam parę tych hopek jest po drodze. Stop, trzeba się zatrzymać, bo nie wiadomo, gdzie się czają. Nie wiadomo, gdzie się czają. No i tam na górze już mam swój odcinek pola. I tam będę zmierzał, będę musiał sobie gdzieś wjechać jeszcze przez... No, tam droga polna jest, bo muszę jakby zacząć od tamtej strony. A to w sumie mogę nawet tu skręcić w prawo. O, i mamy Świdnicę, następną kukurydzę. O, to jest te pole, co wam pokazywałem przed chwilą. O, ona tutaj ciągnie się. Tu też chyba właśnie ktoś dostał to z Kowru, bo wiem, że tutaj było tak samo kukurydza była posiana rok wcześniej i ktoś ją powtórzył, ale ja pierniczę. Tamten kawałek to już w ogóle, jak tam dziś jechałem, mówię, jakie to kićkotane. Aha, w sumie ja muszę dojechać z tamtej strony. A, to się rzucę inaczej. Skręcę sobie tam, o, wjadę dalej i hej, ja mógłbym wjechać tu, ale i tak muszę jechać. <clears throat> Moi drodzy widzowie, zobaczcie, tutaj też jest taki fajny kawałek pola. Fakt faktem pod górę, ale to nie jest taka jeszcze wredna góra, jakby się mogło wydawać. No mam nadzieję, że znowu tam coś się kotłasi, że za te 2-3 godziny dopiero miałoby przyjść, to też ma coś się kotłasić. O, to jest mój nieużytek, co ostatnio talerzowałem. Tu mi prawdopodobnie podpierniczyli te pole tak samo z tamtej strony, bo ja sobie już nawigacją wyznaczyłem. Ja może zobaczę, bo skończę na górze, przejadę opryskiwacza, zrobię sobie obwód i zobaczę, czy czasami mnie tam nie podciupnęli. Skręcam na kukurydzę, a może jeszcze sekundę. Sekundę się tutaj wstrzymamy. Zobaczcie, ile tego rzepikoru tutaj jest. Chrisa, na rzepik nie oszukasz już. Trochę tutaj wyjazd poprawiłem, bo tu było taki uskok, trochę tej ziemi stąd wziąłem. No, coś muszę jeszcze z tym zrobić, ale jeszcze nie wiem co. No i jesteśmy tutaj na polu. Szybko wyskoczę, jak już dojechałem. No i tutaj tak ta kukurydza nie jest taka wcale mała, jakby się wydawało.
Nie jest taka zła. 1, 2, 3, 4, piąty wychodzi. Tu jest plantus. Tu jest plantus. Nie brałem, znaczy mam kamerę, nie nagrywam już, bo co mam tu wam opowiadać cały czas o tym samym polu. No nie wiem, jadę na ryzyko, krzaki są, bo są, bo muszą być. Tak to jest, jeszcze fajnie tak pulchno jak się idzie, to jeszcze się... Ale zobaczcie, 1, 2, 3, 4, 5, szósty. No i zabrakło i nasialiśmy tutaj Kluneja. Z LG to wam wspominałem na filmie, nie wiem czy akurat w tej części filmu. I takie babki tutaj rosną, no i niestety ta babka już zabiera nam światło, jeśli chodzi o wzrost kukurydzy. W ogóle, że ona tutaj jest, ta kukurydza, dobra. Jakaś tu jest. No i akurat się w rządku trafiła taka babka. W rządku się trafiła. No i co, tak miałoby chodzić i wszystkie te babki usuwać? No mam nadzieję, że te babki chociaż sobie przez glebę będą france ciągnęły. No i tutaj jest Klunej, tutaj gdzieś Krisu trochę porozjeżdżał się. Trochę ją najechał. No ale ogólnie ten Klunej różnie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale w tym roku właśnie widzę, że jakieś te nasiona naprawdę. Może gdzieś też RSM-em, no ale tu RSM-em nie ciknąłem, bo nic nie ma. Nie wiem. Ciężko to powiedzieć. Ciężko to powiedzieć. O, to są te właśnie ostatnio, co wyrywałem, prezentowałem, korzonki. No ja muszę zjechać od dołu, bo zaczynam od dołu. No mógłbym w sumie od góry, ale nie będzie mi potem pasowało już do wjazdu, do wyjazdu. No, także już tutaj Kluneik znowu. 1, 2, 3, 4, 5. Na piątym kukurydza proklamuje kolbę. I całe szczęście, to już właśnie, bo źle odebraliście tamten film. No tak samo wygląda dzisiaj, ale tu jest dalej. Wtedy jakoś tu było bliżej, to wisiało. Tam bliżej ta chmura wisiała i tu tam jest jeszcze, mam nadzieję, daleko. Pokazuje, że nie dojdzie, ale to już siul wie, co to pokazuje. Chodziło mi o to, żeby opryskałem i spadł deszcz. No i tak patrzyłem na to, na te osty czy nie osty. No, oset jeszcze jest mało widoczny. No ale nic, no tutaj akurat perzu, jako perzu już było mało, może tej chwastnicy. No, mam nadzieję, że coś tutaj się pociągnie względem, wiecie, względem z gleby trochę zasie. No nic, no. Będę wracał w przyszłym tygodniu do obserwacji. Jak coś, o, tutaj też już byłem, obwód zrobiony. Do usłyszenia, cześć.